Run, run, fight till the battle ends and don't give up, stay strong until the end. And this might feel like an endless marathon, but what matters is the heart of a champion.
Witam wszystkich z tej strony Tula i jesteśmy ponownie w grze Terraria. Razem ze mną jest...
Sniper Toroll. Aha.
<laughs> Tak. I jak widzicie, przekopaliśmy się do tej piramidy. Tak, Toroll już tutaj wszystko zabiera. Ja patrzę, co jest w skrzynce. Co to jest? Jakiś słoik.
Typowy Polak. No właśnie, ja ten słoik.
Granat. Dobrze, to ci go zostawię. O, liny możesz też wziąć. W sumie.
A mam, mam. Potem jak rzucałem autobutelkę, to nie.
Masz liny? Ale lepiej ty weź te liny, bo ja i takich nie, <laughs> nie robię.
No to dobra. Patrz. A.
Co?
<laughs>
O! Ym, czekaj, bo ja chciałam tą skrzynkę. Czemu to się tak robi? Tak to zrobię?
Co ta skrzynka znalazł?
A zrobię, dobra.
Czekaj, rzucę ci tutaj te linki. Chyba że jeszcze zobaczymy w głąb, może tam będzie drugie. Chodź.
No, chodź jeszcze tam zobaczymy. A, i słuchajcie, poczekaj, bo możecie zobaczyć, mamy zbroję z kaktusa. Tak, tak wyglądam. <laughs> Jak, nie wiem, no, jak taki smok trochę w sumie. Zobacz. Tak, Toroll nie ma tutaj na klaty, bo stwierdził, że on będzie chodzić z gołą klatą. Tylko ja <laughs> mam i mamy ten miecz, zobaczcie. Jak to wygląda, jak taki, wiecie, <laughs> z kolcami. No, także całkiem fajny.
<laughs> Bijecie li po głowie.
Tak.
<laughs> No to dobra.
Tak, już wcześniej jak graliśmy, to, to tak, walczyliśmy ze sobą też. Ja wygrałam, ha, ha, ha.
No miałeś sześćdziesiąt H P więcej, więc...
No i co z tego? <laughs> To się nie...
O, jaskinia. No to możemy w tym odcinku być w jaskini.
Możemy iść. I tak zginiemy pewnie niedługo.
Ech, nie.
Nie?
Raz, dwa.
<gasps> Fuck.
Nie dedło się.
No nie dedłam, ale...
Yy, I mniej więcej to chyba byłoby na tyle z tej jaskini.
A ty masz teraz...
Dziękujemy za oglądanie.
Tak, i patrz, i poszedł sobie, nie?
<laughs>
I mnie zostawił. No przecież to jest normalne.
Ale ci rzucam linę, o co ci chodzi?
Aha, dobra. <laughs> Sorry, nie widziałam.
Ty już się denerwujesz.
Tak, ja jestem niecierpliwa.
Dobra, czekaj, ci ten koperek. No to...
Mm, teraz jeszcze na górę, nie? Patrzcie, jak ja mam dobrze, widzicie? <laughs> No, wskakuj tu. Ej, co jest? <laughs>
<laughs>
Ej, ja tu nie wskoczę?
Masz linę.
<laughs> Nie śmiej się.
Przecież
No, ty cwaniaków zebrałeś sobie słoik i teraz sobie skaczesz, jak wiesz.
Ale ja bez słoika mogę skakać tutaj, patrz.
Dobra, <laughs> nieważne. Ja po prostu nie umiem, no niestety. O, czekaj. No, ej, na tą stronę nie umiem, bo na tamtą umiem.
Tutaj, tutaj sobie stań. Tutaj sobie stań, tu. I stąd.
Aha, dobra. No. Dobra.
Tutaj.
Nie, już jestem. Okej. Tak, tu mamy linę. To tu już więcej nic nie ma w tym, no nie? No.
No.
Dobra.
<clears throat> Na to wygląda. Tutaj się kryliśmy.
Tak, tutaj spędziliśmy <laughs> noc. Wszystko nas atakowało z góry.
Patrz, drzewa te palmowe, widzisz?
Już, po, nie, jeszcze nie widzę, poczekaj.
Melodią.
No. Dobra. No.
Patrz, jakie fajne.
Fajne, faktycznie. A to co to jest tu? Tego się nie da zebrać.
Skorpion. No bo to są te sadzonki, ja je posadziłem. Ale snajper! Ale go zdjąłem. To jest kaktus jak coś. Ja właśnie daj ten kaktus, bo sobie zbroję to co chcę zrobić.
Już.
<clears throat> Czy mi starczy?
Tak, ja znowu kilofem robię drzewo, prawda? No po prostu jestem genialna.
Starczy. <laughs> Czemu nie?
A, szkoda mówić po prostu.
Też masz.
Dobra. Rak!
To są raki, to co, idziemy tam?
Wiesz co? Może chodźmy, najwyżej jak zginiemy, to nas, wiesz, przeniesie już tam do...
Stracimy trochę pieniędzy.
No, trudno.
Pieniądze.
O! Gdzieś mnie tu zrzucił. A właściwie. Idę tu zobaczyć.
O, skrzynka.
No. Co tu jest? O, jest ten, ten, taki... Nie wiem, jak to się nazywa. No, linę to możesz wziąć. No i to wezmę.
Co tam jest takiego, co tam mówiłaś?
No weź sobie to. Nie, to jest to Lucky Climbing Clothes. Co to jest? To się zakłada też jakoś.
A, to do wspinania. No, że tak się możesz przyczepić do ściany i tak skakać sobie po ścianie.
Czekaj, sprawdzimy.
Jak Spider-Man.
A, to jest to. Dobra, dobra, wiem już, co to jest. Myślę, że to...
Co później się denerwowałaś, że nie możesz wejść przez drzwi do domu.
Aha, no okej. A to od tego? Ja nawet nie wiedziałam. Ej, która to była potka taka, co leczy? Ta czerwona?
Czerwona, no.
To może sobie zażyję. <laughs> Myślę, że skrzynek nam wystarczy. Dobra, pomogę ci trochę.
A, dedam.
A nie! Zostałam sama. Po mnie, po mnie będzie, jak nic. Uch, uch.
Uch.
<laughs>
<laughs> Weź skrzynkę, weź skrzynkę jeszcze.
Czemu?
No bo tamtą na dole, nie?
No dobra.
<clears throat> Odłożę pieniądze.
Okej. Przeżyłam.
Okej, są moje pieniądze za las.
Aha, bo ja nie mogę teraz tego użyć.
Właśnie, może po drodze znajdę ten... Yy, kaktusy. To zrobię sobie zbrojkę. Tobie kilo.
Dobra. A ten, a to nie mamy tego, bo to tylko tym lusterkiem się można przenosić, nie?
No, nie masz tej miksturki. Chyba.
A miksturkę?
Ja też.
To tą niebieską?
No. No.
To ja mam.
Teleport you home? Masz to?
A nie, to jest jakieś... To nie ta miksturka. A nie, mam, to ta, co ja gadam? Mam.
No to użyj.
Ale to nie idziemy tu dalej?
No tam przez te raki, no to nie, pójdziemy sobie w prawo.
Mówisz? No dobra.
No pewnie, raki zostawimy tam spokojnie, niech sobie są.
Ui. Mam jeszcze jedną. Ha, ha, ha. Czekaj. Ej, tu się jakoś włączało to, to niebieskie, nie?
Mm. Aha, no, tą tarczę tam po prawej stronie.
Nie, mi chodziło, żebym zobaczyła, gdzie ty jesteś.
No to już.
W którą ty jesteś stronę?
W lewo.
No to w prawo mieliśmy chyba iść.
No, tylko że ja szedłem tam do ciebie najpierw, a później teraz zawróciłem dopiero.
Aha, okej, dobra. O, idziesz.
<clears throat>
<laughs> Dobra. To idziemy teraz zobaczyć w tą stronę. Co tu?
A zesnajpię tego ptaka.
Patrzcie, bawi się. <laughs> Tutaj
No prawie dostał.
prawie, wiesz, prawie to. Ja tu nie wskoczę.
<clears throat> Ale powiedziałeś, że rybakiem nie zostanę, no bo i tak tam pójdę i nic nie złowię, no to przynajmniej to będę polował na ptaki.
Tak, bo wczoraj zrobił, zrobił wędkę, miał nam złowić y, rybę na kolację i co? Łowił, łowił i nic nie złowił. I mówię, jak typowy facet...
I w końcu ją zabiłem z kilofa.
Tak, jak typowy facet, który chodzi na ryby. Idzie na cały dzień, a nic nie złowi. Tak. No, zabrałeś mi.
Tu.
A tu byliśmy? Nie.
Nie, nie w dół. Tam, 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 tam.
Dół. Co to jest?
O, to spokój.
<gasps>
E, Living Woodland. O, ciekawa sprawa.
Co tu jest?
Możemy stawiać takie coś jak... O, popatrz. Patrz, możemy takie drewno stawiać.
A, fajne. A tu nic nie było? Zabrałeś z tej skrzynki?
E, no dobra. Tą skrzynkę można wziąć, no tak fajnie wygląda.
Dobra. No. I to, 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 to jest...
Ten stół też.
No właśnie.
No to też.
To wezmę to.
Tam tu raczej nic nie ma, zobacz jeszcze. Drzwi możesz też wziąć.
Ej, drzwi też... No właśnie.
No właśnie.
<laughs>
Lol. Powtarzasz. No.
Czytam ci w myślach, bój się.
O, tu jest skrzynka. Chodź tu w dół, chodź tu w dół.
Już idę, już poczekaj.
Skrzynka.
Ciemno! Czekaj, muszę założyć.
Trzymaj strzałkę w dół i skakaj.
No idę, idę.
Skakaj.
<laughs> Skakam.
O, bumerang.
O!
Chcesz?
No. Dzięki.
<laughs> Rzucę w ciebie.
Co tam jeszcze jest?
E, ta niebieska potka, jakieś e, strzały, nie strzały, tylko liny, pieniądze i brąz, czyli koper.
No, to, to pozabieraj to. A gdzie jest mój kilof? Co ja z nim zrobiłam? Fuck, ja gdzieś chyba go wyrzuciłam znowu, no bo się przecież... Um, poczekaj, no bo muszę się zobaczyć. No wywaliłam kilofa chyba.
Ja mam. W dwy. <laughs>
Dzięki. Ja nie wiem, co ja z tym...
Jak ty robisz?
Ja nie wiem.
Jak ty robisz?
Nie wiem, jak to prawym, czy którymś tam może, nie wiem. No coś, coś źle wciskam w każdym razie.
Na T chyba jest wyrzucenie. Ja mam na Q ustawione.
No na pewno na te nie, nie naciskam, to jest coś inne.
To masz coś przestawione. Na chodź.
Nie mam nic przestawione. Poczekaj. Ja chcę ten.
Garnek.
Tak.
Głowa kobieta. Do garnków mi naleci.
Jaki?
No jak już mówisz, że, że facet na rybach nic nie łowi, no to ja mówię o garnkach.
Dobrze. Dobrze. Niech ci będzie.
Sprawiedliwość. <laughs>
Tak. No.
Slime wybuch. Coś tu jest? Chyba nic nie będzie.
Na dół już nie idziemy?
No kurde. Idziemy. Tam, tam.
No to idziemy.
No i tutaj nic nie ma.
Nic nie ma.
Dobra. I tak, na górę.
To na górę. Teoretycznie...
No. <laughs>
<laughs> Teoretycznie e, powinnam się tu... <laughs>
No dajesz.
Nie. Ja nie umiem skakać.
Już ci zrzucam linę. <laughs>
Mówiłam, bierz te liny, bo... Bo to jest masakra ze mną. Nie umiem.
Chyba to jest jednak dobra opcja, że wziąłem.
Tak. Mówiłam. <laughs> Czekaj, poczekaj.
Dobra.
Patadaj, patadaj. Ty już wyjdziesz, ty też.
Tu chyba damy... Chyba dam radę tutaj. <laughs> A tych lin się nie zbiera, słuchaj?
O! Znowu kilof mi dałaś.
Jak to ci kilo wdałam?
No, a tutaj chyba ten kilof wyrzuciłaś.
A, no widzisz, to ja tu chyba właśnie wyrzuciłam. To chyba jak te drzwi brałam, to coś tu pochrzaniłam. Zresztą zobaczysz na odcinku, jak ja to robię, bo, bo coś robię źle.
No. Dobra, zaleję cię.
Nie ma. Nie dam się. Jeszcze slajmy mi podrzucasz.
Bez slime. Jak to ci porzucę? Nie dotknąłem go nawet.
<laughs> Dobra, dobra. Ja mam wszystko nagrane.
E, masz w ogóle ten e, stoper? Czy tam licznik czasu, coś tam?
Tak.
No to dobra. O, zima.
Jeszcze. O.
Robimy śnieżki?
<laughs> No, nie.
Ale ze śnież... czy nie ze śniegu, tylko ze śniegu można zrobić te fajne bloki śnieżne.
Tak?
Ładnie wyglądają. No, białe.
Wiesz co, ja stąd nie wyjdę. <laughs>
E, to ci zrzucę linę. Tam, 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 tam.
No.
To skoczysz. O, slime.
Tak mówisz? No ja nie jestem przekonana.
O.
I udało się.
E, mnie pokazało, mnie pokazało, że jesteś w wodzie, a później na ziemi.
Pingwin! No, no to niedobrze. Lagi.
Lag G.
No, ale tu nie wskoczę chyba. Uch.
O, skoczysz.
Nie.
<laughs>
Czekaj.
Masz linę. <laughs>
<laughs> Wiesz co, my te liny zmarnujemy, a jej tutaj się później już nie bierze?
Ale czego lin?
No.
A liny już później są potrzebne. Jak już masz to takie do...
Mhm.
Takie, takie, czekaj jak... O, raki kolejne. Takie do podciągania się, takie...
Mhm. Takie, takie.
Takie łańcuchy, o.
<coughs> Gdzie ja wpadłam? No oczywiście, że wpadłam gdzieś, no bo przecież to nie byłabym ja.
Oczywiście Toroll idzie z liną.
<laughs>
Lina ewakuacyjna.
Dlatego mówię, że my lin potrzebujemy sporo. No.
A nie, <laughs> spadnę na dno.
Omk.
Dobra, ja go zdejmę od dołu. Sniper.
Snajper, tak. Czekaj, bo nic nie widać.
Dobra, czekaj. <laughs> A cię z zaskoczenia wziął.
No. Dobra.
Dobra, czekaj, wezmę dirt. Gdzie jest dirt? Tu jest dirt. I wytyfy raki.
Fuck! <laughs> Zrzuciłeś mnie chyba.
Nie ja, tylko raki.
Um, i się utopię teraz.
A. A. Nie, będę walczył. Użyj tej miksturki do powracania do domu.
Mówisz?
Tak, ja ucieknę. A.
No.
Nie! Dobra, też uciekłem. O.
No, udało się.
Dobra, jest noc, czyli cięcie zrobimy znowu.
Tak.
Także my tutaj robimy cięcie i wracamy, jak będzie już dzień. Okej, już mamy dzień, także wracamy do was. Atakuje nas tu wszystko. No, już zostały slajmy, ale wiecie, było wesoło przez noc. I tak, zrobiliśmy sobie tutaj, znaczy no, Toroll zrobił. <laughs> Piecyk zrobił. Tutaj postawiłam ten stolik i te krzesełka, co, co tam znaleźliśmy w tym. E, tu takie coś, nie wiem co to jest. I tu takie coś, nie wiem co to jest, ale ładnie wygląda. I mamy tu skrzyneczki i kowadło i tu jakieś ładne wiszące coś. Także zobaczcie, już jest całkiem ładnie. No, co ty <laughs> robisz?
<laughs>
Masakra. Oczywiście na koniec mi zamknął przed nosem, no bo... No, także tak to jak na razie wygląda. Jakiś tam domek to sobie oczywiście ogarniemy poza odcinkiem i później wam pokażemy, no bo nie będziemy tutaj przy was budować. Dob-
Masz ten amunicję.
Dobra, dzięki. To gdzie teraz idziemy?
Mam...
Może wiesz co, a tu byliśmy już w, w tych wszystkich jaskiniach?
No właśnie nie. Mamy jeszcze raz, dwie, trzy.
To chodź.
No co najmniej trzy jaskinie jeszcze do zbadania.
To chodź, jeszcze pójdziemy do jednej i, i sobie skończymy.
To chodź. Ja mam lepszą snajperkę. O, serio?
Tak.
To... <laughs> Trafiłem w coś, czego nie chciałem trafić.
No, no.
O, o.
Nie. Dobra.
Snajper. Ja mam jeszcze granaty.
To masz jak, jak, jak buty odrzutowe. A ty sobie nie zrobiłeś tego, tej zbroi na klatę?
No nie mam kaktusa.
Jak to nadawałam ci?
Ale za mało.
Aha.
Robal.
Aha, Robal, już myślałam, że tam...
Ja sobie muszę zrobić wędkę.
Tak, <laughs> koniecznie.
Czekaj, tu coś jest.
Toroll świetnie łowi ryby. Koniecznie musisz zrobić.
W domu.
Tak.
<laughs> Ja łowię ryby, ja łowię ryby w domu. Ej, co tam jest?
Dokładnie. Zresztą jak możecie zobaczyć na miniaturce, yy, tak, był właśnie Toroll z wędką, no niestety musiałam troszeczkę przyciąć. O! Ale to była wędka. O, garnuszki. Fuck. Dobra. O! Idź pierwszy, bo wiesz. Mm. No jeszcze. Już myślałam, że tu wejdę. Tak, mamy z kaktusa wszystko. Dobra. Tak, i teraz... A nie, dobra. Myślałam, że nie wyjdę.
<laughs>
Co to jest?
Jaskinia.
Ale nie, <laughs> coś ty. Nie zauważyłam. Chodziło mi o ten kamień. Jaskinia.
No zdarza się. Czy ktoś nie zauważy.
Tak, tak.
<laughs> Ło!
Co to?
Pułapka.
Aha, super.
No to trzeba... To jest kolejna pułapka, czekaj. Ja, ja tu jestem... No dobra, nieważne. No rozbrój to.
Co? Co mam rozbroić?
Rozbrój. Tutaj, pułapkę.
To była pułapka?
Tak, pułapka, która strzela strzałami.
Aha.
Tu jest, czekaj, tu jest lead bar.
Super.
Lead bar, tak.
Co?
Lead ore.
Jezu, ja nie wiem, o czym ty mówisz.
No w sensie żelazo, tutaj. To jest żelazo tutaj, po lewej.
A to jest żelazo, widzisz. Czekaj, ja gdzieś tu miałam...
Tylko że taka, taki odpowiednik żelaza.
Ja nie mam w ogóle żadnego dirtu, ani nic. Hmm.
Odłożyłaś, odłożyłaś do skrzyni.
Tak?
No po co komu dirt? No.
Serio?
No serio.
Super. No to nie chciałam w każdym razie, <laughs> przez przypadek. Widzicie, no niestety, jestem nieogarnięta.
Czekaj, ja ci mogę zarzucić. O, Robal tu jedzie.
Ja, ja tam...
Robal jedzie, uważaj.
Jedzie roba. Wow, to rzuciłeś.
No, no serio. Zobaczysz, będzie jechał po ziemi. Patrz, zium, zium, zium.
Co to taki odgłos dziwny?
Robal.
O, mógł jaki dziwny.
Widziałaś go? No. Taki...
Co mnie tu? No, no robal, robal.
Robal.
Czemu tego tu...
Dżdżownica taka większa.
O, dobra, mamy most.
No ale już tego nie trzeba. <laughs>
Że co?
No bo to już wydobyłem.
Gdzie? No tu jeszcze zostało.
Nie, to już jest wydobyte.
Aha, to już jest zwykły kamień, tak?
Tam. No.
No to świetnie. Jak ja w końcu zrobiłam sobie mostek, <laughs> to mówię, że już nie trzeba.
<laughs>
Super.
Świecący kamień.
Co tam jest?
Demonite ore.
Ja to chcę.
Dam, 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 dam. Czerwony slime.
Mhm.
Ciekawe, czemu on jest czerwony? A nie na przykład różowy. Wow, holy shit, tam spadł na dół.
Dlaczego ja to kopię i kopię i to nic się nie chce?
No bo masz za sobie kilo, chodź.
Aha, okej. To czemu nie <laughs> mówisz?
Czekaj, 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 czekaj.
Czekam.
To jest woda na dole. Tylko musisz tak, tak w miarę w lewo odjechać. No, świetnie. Eee, I to było na tyle.
Mhm.
Czekaj, rzucę ci tam linę.
Dobra.
A! No, to leci tam lina na...
Umknął.
Tu, tu, tu.
O, tu jest, dobra. Starczy. No.
Hmm. Chyba że jeszcze tutaj zejdziemy na bok, czekaj. Zobaczę sobie jeszcze, co to będzie.
Tam jest ten czerwony.
To slime.
No.
No, tutaj można zejść.
To co, idziemy tam?
No, można wyjść.
No to idziemy.
Chodź tutaj górą. Dasz radę się tu wydostać?
E, pewnie nie. <laughs> Dobra, starczy.
Teraz. O, złota skrzynia.
O! Faktycznie.
Już opłacało się.
No.
Ech, to robię gdzie czego szukać.
Tak, tak. Cheater, bo ty już to na pewno wszystko obczaiłeś. I teraz ściemniasz.
Co miałem obczaić?
Jak to wszystko wygląda? Ja zobaczę, co tu jest. O, to sobie zabiorę. I to sobie zabiorę.
A to ty się, no, no nie, ty tam sięgłaś do tej skrzynki już.
<laughs> No, a co? Co to jest?
To jest dalej przejście idziemy.
Aha, to jest jakaś flara. To weź może te flary.
Flare gun. Czy masz ten pistolet na flary?
Liny weź. Ja mam?
Tak? No flare gun prawdopodobnie to, to, to znalazłaś.
A, no, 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 no.
Czyli masz...
Faktycznie. I to.
No to jest ten pistolet, tak, ten tak odpala, tak tam narzekałaś.
Weź liny.
To daj.
Co?
Mm, no, dobra mam.
Co narzekałam?
No bo y, na poprzednim film, nie na filmie, Boże. Na poprzednim świecie, co miałem ten flare gun, co do ciebie tym strzelałem. Się denerwowała.
A, no, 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 faktycznie. Dobra. Nie topesz.
A. Z kaktusa go.
Fuck. Aha, tu jestem.
Czekaj, tutaj górę, coś jest na górze, nic nie ma. O, czekaj. Pajęczyna.
O, pajęczynę musimy wziąć. O Jezu!
Właśnie zbieram.
Nie wiem, co się dzieje. Coś mnie leje.
Jak to ty?
Dobra. Wiesz co, ja jednak sobie może to zażyję. O.
Wow, slime.
<gasps> Jaki wielki grubas.
Gruba.
No.
Znowu to samo. Dobra, dajmy teraz małe.
<laughs> Serduszko.
Dobra.
Już?
No.
Garnuszek. Kolejny.
Dobra, czekaj, jeszcze obczaj tutaj co jest.
Mhm.
I a! Nie mam grappling hooka.
Co nie masz? <gasps> Pajęczyna!
Grappling hook do podciągania się. O, super. Tutaj też jest, lol, nie zauważyłem. Chyba już będziemy mieli na ten, na łóżko.
Ja nie. No to dobrze.
Teraz pytanie, Tula, po co, na, po co wam łóżko?
<laughs> Do spania, no po co? Głupie pytanie.
No.
A, nie wyjdę stąd. No ale dobra, poradzę sobie.
O, skrzynka. Aha.
No ładnie.
No takie do ten, do przyciągania się. Ty masz y, climbing claws, takie tam po prawej stronie? Takie do podciągania się, trzymania się na ścianie.
Czekaj. Tak.
No to mogę ci dać jeszcze takie drugie, podobne, y, które będzie ci pozwalało po prostu tak się przyczepić do ściany.
No. No to ja tak poproszę.
Nie będę się może tak męczyć.
Och. Masz.
Czekaj. I to mam normalnie założyć?
Tak.
Jezus. Gdzie ja jestem?
Lecę na złotą skrzynię. Dobra, idziemy tam do ciebie. Tam, tam. Tu jest jeszcze coś.
Jak ja mam to założyć? Tu? Tu.
No, prawym. O, shit.
Eee. No, widzisz. Dużo lepiej.
Fajne, nie?
Już nie będziesz musiał lin mi rzucać.
Dobra, ty mówiłeś, że drzewo się nie niszczy kilofem. Ja chciałem pochodnią zniszczyć platynę.
No. To ty widzisz, że jesteś jeszcze lepszy niż ja. <laughs>
No.
Wiesz, kto z kim przestaje.
<laughs> Właśnie.
No właśnie. <laughs> Także wiesz. Możesz się cofnąć <laughs> w graniu.
Także ten. Dobra, chodź. <laughs>
Idę. Idę. To co, idziemy już stąd? Nie. Idziemy jeszcze na dół.
Nie, na dół.
To idziemy jeszcze na dół.
Hop. Dobra. Czekaj. No tyfy. No.
Przeżyłeś? Przeżyłeś, dobra.
Przeżyłem.
To mogę...
Ale nie aż tam. What? Użyj miksturki.
Już! Widzę. O, mak.
O.
I gdzie? Tu chyba.
Dół. Lecimy.
Ej, a gdzie są moje pochodnie?
Czekaj.
A, to są, dobra, czekaj, muszę sobie to zamienić może.
Czekaj chwilę, bo tam jest... Tam możesz się zabić. Spadniesz. Czekaj, to jest woda na dole chyba. Wow, jednak nie. Dobra, czekaj.
Co to? Nie toperz, okej.
O. Nie, <laughs> pajęczyna. Czekaj, tam jest głęboko.
A z czego się robiło to, to terrarium?
O, cholera. Tam jest woda. Czekaj.
<gasps> Coś tu lyzie. Jakiś robal. Tu go widziałam przed... O, idzie tu. Co to jest?
Ślimak.
Mhm.
Dobra, tam jest na dole woda. Tylko czekaj, jeszcze zobaczę coś.
Nie, muszę wziąć pochodnie. <gasps> Fuck. Szczur jakiś czy coś. Gdzie to jest? O, jest, dobra.
Bez żelaza jeszcze wykopię.
Nie topesz, nie topesz. Uciekaj.
Idziesz tutaj?
Dobra, po nim. Ale tamto ja chyba... No właśnie, nie doskoczę. <laughs> Zium. Zium.
Chodź, wykopiemy to żelazo.
Dobra. Tu, to.
<gasps> Tam coś chodzi, ty to widzisz?
No, szkielet z odwróconą głową.
Wow. To wtedy, co graliśmy, to był z tym, w jakimś kasku takim, nie?
No, Undead Miner.
Mhm.
Można taką czapkę sobie kupić właśnie u tego. U tego dziadziusia ten jak sprzedaje shurikeny i takie inne.
Aha.
U niego możesz sobie
No, już na kolejny odcinek musimy sobie trochę dom ogarnąć, żeby były te te. Czy on mnie zabije?
Właśnie, a ile ten odcinek już trwa?
Tak, już będziemy kończyć. Tak, kończymy. Także dobrze, tutaj się z wami pożegnamy.
Właśnie.
My sobie zobaczymy jeszcze do końca tą jaskinię. I tak, teraz kolejny odcinek będzie na kanale u Torolla. Link będziecie mieć oczywiście w opisie, ale ja na moim, na tym filmiku jeszcze zrobię adnotację, żebyście od razu mogli sobie zobaczyć u Torolla.
Tak, nie.
Także cóż, za ten odcinek dziękuję.
I ja się żegnam.
<laughs> Tak.
<laughs> Żeby nie było.
I zajrzyjcie teraz na kanał do Torolla, żeby zobaczyć nasze dalsze losy w Terrarii. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.